Cześć, z tej strony Timmy, jest ze mną Przypu.
Siema!
I gramy sobie w The Wallsy na serwerze Citroxa, czyli m c kropka craft games kropka p l. I dobra, gdzie są skrzyneczki?
Jazda!
Tu są skrzyneczki. Zabrałeś mi, ale mam diaksa już.
Mam naprawdę sporo itemków.
Ja mam diaksa, więc nice.
Ja mam osiem żelaza, mam buciki żelazne, mam szesnaście strzał, mam dwadzieścia T N T i nie zginiemy z głodu, bo mam pięć jabłek.
O, to dasz mi dwie. Dwa.
No okej. Okej.
I co? My tutaj już jesteśmy. Orientujesz się może, gdzie jest jakiś enchanting bądź coś?
I wiesz co, ja proponuję, żebyśmy sobie kupili koksy, co nie? Bo koksy kosztują...
Nie mam tyle monet. A mam, mam, mam tyle monet, mam.
No to właśnie kupilibyśmy sobie koksy, a enchantingiem się nie przejmujemy, bo może ktoś znajdzie enchanting z naszej drużyny, więc będzie dobrze.
Tak, ale ciekawe, czy nam da. Mhm.
Nie, tutaj są ogarnięci sobie, wiesz?
No, zależy.
Niektórzy.
Bo dzisiaj... No dobra, nieważne. E, nie wiem, po co ja wszedłem na tą górę. Myślałem, że tutaj coś jest, ale była skrzynka tylko. W sumie jedzenie było przy pół tutaj u góry, więc nie, nie wbijaj już. Nie ma sensu.
Dobra, to ja się kopię.
Ja tu zeskakuję.
I tak w ogóle to ten, to...
O! Nice!
Nie wiem, co mam powiedzieć, wiesz? Bo miałem coś mówić, ale mi wyleciało z głowy.
Ale mi piszczy w uchu.
Czemu?
A, nie wiem.
A też tak mam czasem.
<laughs> Ale mi piszczy w uchu.
To jest skok ciśnienia chyba, wiesz?
A możliwe, coś w tym stylu. Ale nieważne, ja tutaj już sobie kopię kobla, żeby nam wydropiło coś dobrego.
Jakie lagi mam?
Ja nie mam lagów.
Człowieku.
Ale nie narzekaj na odcinku, nie narzekaj, nieładnie.
Przepraszam.
E, zaraz tutaj zrobimy sobie w ogóle craft... Drewna nie mam. Przypu.
No to chodź tutaj do tej kopalni, bo tu jest naprawdę masa drewna. Serio.
Ale ja zeskoczyłem już na jakąś dół do kopalni, na jakiś dół do kopalni.
Polecam bardzo serdecznie Krystyna Czułówna.
Tepnij, weź pozbieraj trochę drewna i się tepnij do mnie, to, to tutaj pokopiemy sobie.
Spoko, spoko, spoko.
Bo tutaj generalnie serwer jest bardzo fajny, zapraszam bardzo serdecznie, tylko teraz akurat Citrox ma live'a, więc są lekkie lagi, ponieważ wiecie, no wszyscy próbują dobić, no.
Okej. Ma live'a? To nie wiedziałem.
Bo jemu się zaczęły właśnie ferie i robi powitanie ferii.
<laughs> To tak jak mi...
Ale nie, to by się tydzień temu już zaczęło.
<laughs> Dobra, cicho.
A nieważne, bo nie, w sumie widzowie widzą to dzień później po tym, jak to nagrywamy, bo my to nagrywamy dwudziestego czwartego, wy to widzicie dwudziestego piątego. No.
Tak? Tak szybko to wstawisz?
No tak, jutro i pojutrze.
No to zapraszam na mój odcinek z serii Trzej Bracia.
No, trzej, no, ale to, to blablabla, wszystko jest wiadomo.
<laughs>
Dobra, tu robię dwa piecyki, chociaż nie, jeden mi wystarczy.
Zrób sobie dwa, wiesz, bo dzisiaj te...
Nie, jeden.
Czemu jeden?
Bo nie potrzebuję więcej, czaj, ziomek.
Słuchaj mnie. Nie czaję, ja rozumiem ciebie.
Ja ciebie też nie rozumiem.
No i generalnie mam nadzieję, że seria z tego serwera wam się spodoba, bo myślę, że uda mi się załatwić tutaj youtubera, to będzie jeszcze lepiej dla mnie, ponieważ będę miał mm, przywileje plus...
Dla mnie też.
O fuck!
Co?
Nie wiem, coś... Jakaś cofka była króciutka, nieważne. Będę miał tutaj youtubera, więc będzie mi łatwiej wbijać na ręki mm, i będę mógł z wami nagrywać.
No bo to jest w ogóle strasznie źle zorganizowane i jeśli się nie ma S V I P-a... W sumie S V I P też mało pomaga, nie?
Nie, dużo pomaga, wiesz.
A czy pomaga pod tym względem, że są tańsze itemy i tak dalej, ale jeśli chodzi o wbijanie na areny, to to jest, to jest katorga, serio.
No. Nie, dla mnie jest git.
Dla mnie to jest katorga, bo mój internet jest słaby, więc no.
No dobra, ja tutaj wkładam swoje żelazo, żelazo, żelazo. Bo ja klatę już mam.
Coś mi się skojarzyło z fajną, no, pewną piosenką, ale <laughs> nie będę tego śpiewał na odcinku.
Okej. Tylko kurczę, jeszcze jeden diaks, bo jednego diaksa wyhaczyłem ze skrzynek na początku, wiesz?
Znaczy, może byś mi dał?
Niezły żarcik. A masz już jednego?
No nie mam ani jednego.
No ja właśnie mam jednego i potrzebuję jeszcze jednego do naszego pięknego mieczyka.
Do pięknego mieczyka, który jest taki, taki cyjanowy.
Taki złoty, dzisiaj nie... <laughs> Tak. Ło, jakie tutaj jest z, z, po prostu koloroznawstwo,
No, no.
koloroznawstwo,
Zna-, znawca.
no, no, znawstwo, no nie wiem.
Znawstwo.
Nie wiem, nie wiem, co chciałem powiedzieć do końca. Okej, zakładamy sobie zbrojkę i wyglądamy teraz super ekstra mega swag. Okej.
Nie jesteś swag, bo nie masz złotej zbroi.
Okay. Jest diaks!
Eee, ostatnia sekunda.
Diaks.
Nie, jeszcze są trzy minuty. <laughs> Spoko.
Ostatnia sekunda i diaks. A mam nadzieję, że generalnie mi się powiedzie w tej rundzie bardzo serdecznie.
Uwaga, wiekopomna chwila. Timmy, patrzcie na mnie. Timmy, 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 Timmy. Ti-, Tipi, Tipi, przepraszam.
Koksa?
Okej, no, kupiłem sobie koksa.
To ja też kupię. Chociaż...
To jest, to jest, to jest opłacalne, wiesz, bo ten, bo...
Chociaż pewnie i tak nie... Bo tutaj trzeba go jeść na piątce, nie?
Ja go zawsze na pół serduszko wpieprzam.
<laughs> Tak, tak. Dzięki.
Fuck, no nie! <laughs> Daj mi! To był przypadek!
Nara. Dobra, już ci daję, masz kobla, zrób se nowy.
Ej, no nie, no weź.
<laughs> To był przypadek. <laughs> Ja znalazłem diamentowy miecz, nice.
Proszę.
Zrobię sobie szarpa dwójkę normalnie. Nie no, dobra.
Masz swój.
A, nie kilof. No.
Dzięki.
Wymiana.
Masz. Okej.
<laughs> Ale wymiana.
Mi to pasi.
Minie.
Ej, pałki. Macie ten enchant?
Nagrywamy.
Nagrywamy. Dawajcie mi go w trybie now.
Now. Diament! Nice!
Nice! Wbijamy się na górę, nie?
No. No.
E! Gdzie moje żelazo? O, tutaj. Już się wystraszyłem.
Dobra. To, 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 to. I wszystko pięknie, ładnie. Oj, dawać mi do kobla!
I czekaj, tepnijmy się do jakiegoś randomowego gracza.
No, to czekaj.
To...
Ja, my jesteśmy w żółtym, tak?
Tak, tep Kondzio pięćdziesiąt sześć.
Tep wiela.
Tep. I...
Wiela... Wiela... Tutaj trzech jest.
A tutaj koło Kondzia jest dwóch. Wiela dwa, gdzie dwa tysiące.
I chyba nikt nie ma enchantu, wiesz?
Okej, jestem koło Wiely.
No nie ma nikt.
No to słabo.
No trochę. Naj, najwyżej wiesz. Ostatnią rundę praktycznie wygrałem bez enchantów.
No to ładnie ci wyjdzie.
Wiesz, jak ja miałem farta, że po prostu y, koleś był bez zbroi, znaczy nie miał klaty i chyba spodenek. Nie, nie miał klaty i, i hełmu.
Aha, aha. Aha.
I stał na spawnie i ten, i strzelał z łuku i on mnie nie widział, jak ja od, tak na, od dołu do niego podszedłem. I ten, i po prostu miał koksa i nie zdążył zjeść i miałem za niego darmowego koksa, więc nie musiałem kupować.
No bo właśnie to też jest spoko, bo możesz sobie właśnie itemki z gościa zebrać i tam.
Ty, di... Czekaj, te, tep... Dixel jakiś i on ma enchant?
Nie, chyba nie.
No, on napisał enchant.
Diksek. Tep.
Nie ma, nie ma, nie ma, jestem koło niego.
Chodźcie szybko, tep do mnie! Timmy, chodź tutaj.
No ale nie wszyscy mają S V P-a. Tep.
Au, kurz. Pod ściany pałki, pod ściany. Ej, nie, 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 to jest zbyt ryzykowne, żebym ja tutaj sobie sam stał.
No jestem pod... jestem z tobą, ej. Ziombel.
A, a no jesteś ze mną.
Ziombel.
I widzisz, mamy w miarę ogarnięty team, co nie? Bo patrzcie, tutaj tylko tamten typ ma tylko spodenki, ale ma enchantowany miecz za to. Więc wydaje mi się, że będzie okej, no nie? I mam laga chyba, nie mam laga, nie.
Nie masz, nie masz, nie masz, nie masz.
Nie!
Dobra. Huh, hardcore.
Trzy, dwa, jeden, go! Szybko, kopnę, tego klepiemy, chodź tutaj, te...
Czekaj, ja tu biorę refile. Przydadzą się.
Uważaj, to wybuchnie!
Wow, fuck, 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 fuck.
Stary!
Dobra, uciekłem. Jakoś mi się udało.
Ile masz?
Mam ulepszoną klatę.
Co masz?
Na prota.
Nice.
Prota dwójkę.
Nice.
Jem refila. No i co? O!
Chodź, pomożemy mu, pomożemy, pomożemy, pomożemy mu.
No pomożemy, tylko on ma ulepszoną... Fuck, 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 ginie, ginie, pada, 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 nie zdąży. Jest! Sypnął!
Jest! Tego teraz!
Fuck, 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 bije, bije, bijemy, bijemy.
Jem koksa! Zjadłem.
Żre koksa. Jaka klepa.
Okej, done. Tylko ja mam straszne lagi, stary, przerywa mi. Wbijamy się tutaj, o nie, o nie, o nie, o nie, poliżę, poliżę.
No mi też. Jest, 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 jest!
Nice!
Nice, nice!
Sweet, sweet!
Ja tu gonię typa jakiegoś.
Jak mi ścina! Człowieku!
On jest na koksie, on jest na koksie.
No, bez kitu.
Ten nie, ten nie. Ten, ten tutaj, o nie. Pada, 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 pada! Sypie, jest! Sypnął!
Nice! Stary! Co to jest za rozgrywka?
Mam diaksowy miecz sharpness.
Mam mieczyk Fire Aspect dwa i Sharpness dwa.
Mm, budki, budki projectile.
Mam enchant, mam enchant.
To git. Czy ja tu w budki wyrzuciłem?
Protection.
Dobra, ja mam wszystko w sharpness i prot. Nice!
Ej, osłaniaj mnie, stary.
E, osłaniam, osłaniam. Spokojnie, nic tu nie ma dookoła. Czekaj, tu łuk widzę, łuk widzę. I ulepszony.
Protection.
Flame jeden, nice. Nice.
Protection? Cały protection i mieczyk Sharpness dwa i Fire Aspect dwa.
No ja też. Nice!
Stary!
E, weź kliknij na mieczyk, najedź na mieczyk, ile masz plus siedem attack damage?
Plus sześć.
Ja mam plus siedem, bo mam sharp jeden dex.
Mhm, spoko.
pięć minut do deathmatchu i na środku jest ziombel. Biegnę do niego, biegnę do niego.
Ale zostaliśmy tylko czterech z naszego teamu, więc wiesz, jest nawet luzik. Ale zarąbiście.
On kopie tam bloki diaksowe, ja idę do niego.
Uważaj, strzela chyba.
Nie. Fuck, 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 typ!
Uważaj!
Broń, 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 broń!
Pali się.
G M refila. Kurde, ale tu klepy.
Koksa zjadł, jem koksa.
Stary.
On...
Zżar koksa?
Nice! Zabiłem go.
Ale tu jeszcze jeden jest. Też na koksie, na koksie, na koksie. Pomóż, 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 please.
Jesteś w pajęczynie, stary, czekaj, gdzie ty jesteś?
Ym, uciekam, uciekam, uciekam.
Okej, biorę go.
Jednym słowem, uciekam. Przepraszam za ten wysoki ogień, no ale niestety nie zapomniałem włączyć swój, swój tekstur pack. Widzę, że...
Nice, nice, nice.
Jest, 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 ale on jest na koksie.
To nie, to uciekamy, stary.
Ale już nie, już nie, już nie. Już nie, już nie. Bi, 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 pomóż, pomóż.
Okej, wbijam, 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 wbijam!
Jest, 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 pada.
Padaj!
Jest! Nice!
What the fuck, co to jest za mecz?
Refile, refile, refile. Czekaj, ja ogarniam E Q lekko.
Okej, osłaniam.
Yy, git. Koksa dałem sobie po prostu.
Mhm. No nie, pada deszcz.
Co? Re no, lognął.
Ale frajer.
Jaki typ. Lognął.
Ale on chyba za to będzie miał bana, wiesz?
No, ja mam to nagrane, więc jeżeli będą ogarniać, żeby mi dać youtubera, to ja powiem, że tutaj właśnie lognął podczas walki. No bo my się na niego patrzymy, wyjmuje miecz i... Chyba...
No, to było...
Ty! A może on się tepnął do kogoś? Czekaj. Tep.
Ale nie można się tepać w trakcie gry.
A no, to, to lognął na stówę.
Mhm, tak.
Chyba że wcześniej rzucił perłę. Nie sądzę. Chodź.
Ej, chodź tutaj ze mną, bo tutaj musi być super epic tactic game.
Jestem za tobą. E, czekaj tylko jeszcze...
I na środku jest typcio. Co to jest za dziura? Mi się czanki nie załadowały, stary.
E, lo, ten. To jest ten typ! To jest ten typ!
Ej, ja padam.
Nie! Koks, koks, koks!
Padłem.
Fuck!
Miałem laga, stary.
Spoko, rozumiem. Ja się z tym typkiem wbiję, niepotrzebnie jadą koksa. Kolejnego koksa je!
What?
Jaki typ, on ma trzy koksy!
A tak się... <laughs> No, trzymam kciuki, stary, trzymam kciuki. T P, T P, T P, T P.
Nie mam też żadnych perełek.
Słabo. Słabo.
Uciekam mu, uciekam mu, uciekam mu.
No to... Ile on ma tych koksów?
Nie wiem, ale wiem, że jak tego jednego to jeszcze miał w ręce.
Szkoda, że się nie da spektatować, wiesz?
No, szkoda. Ja regenkę wypiłem. On mnie goni ciągle.
Skąd miałeś tę regenkę?
E, miałem potkę jakąś, wiesz?
Okej.
E, znalazłem od typka, wiesz? Szczęście, że ją złapałem. O dobra, zostawił mnie, więc szybko jem refila. Znaczy zostawił mnie, on tutaj czai się na mnie. Nadal.
Szkoda, że miałem tego laga. Skinąłem. <laughs> Łapka w górę za to.
Jest! Pada, pada, pada! Zniszczę go, zniszczę! Koksa, koksa, je, koksa! Jest! Zniszczyłem!
Ulizał!
Ta, no, polizał tylko. Jest, mam!
What the...
Jednego miał tylko, jednego miał.
Stary.
Pięć zabić mam.
Nice.
Kto został? Y, trzy od nas, dwa od zielonych, jeden od czerwonych, jeden od niebieskich. Very nice. Tylko ja bym chciał się jakoś z moją drużyną tutaj spiknąć, nie? To by było miłe. Czekaj, widzę tutaj... Kogo widzę?
Ile jest graczy?
Widzę zielonego. No jest sześciu.
A w tym...
No i już beze mnie, nie? Ze mną siedmiu. Nie wiem, czy do tego zielonego iść.
To, to tylko ty zostajesz z naszego teamu?
Nie, trzech z naszego. Najwięcej.
Eh, to win game.
No nie do końca. Jest, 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 jest!
Pada?
Nie, nie pada.
Pada. Dobra, uwaga.
Po, what the fuck, deathmatch, deathmatch!
Słowa motywacyjne. Timmy, wierzę w ciebie z całego serca. Wszyscy twoi widzowie trzymają teraz kciuki za monitorami.
Ej, deathmatch się rozpoczął się, a się nie rozpoczął, nie mogę ich bić. Czemu?
Bo musisz poczekać kilka sekund.
Fuck, ja zjadłem już koksa.
Słabo.
Ja jebię. Szajze. Jest, mogę, mogę, mogę.
Timmy walczy, Timmy klepie ich po mordzie ze swojego miecza. Ej, a wziąłeś mój mieczyk Sharpness dwa?
On też jest. Ja mam, ale ja mam, mój jest lepszy, wiesz.
Ale ja tam mam Fire Aspect, stary.
Koksa je. Tak, ale mój ma więcej damage'a, więc wiesz.
O, okej. Ale to jest rozgrywka. Chyba najlepsza na tym serwerze, jaką.
No tak, tylko zwaliłem z tym koksem, bo już nie mam koksa. I on też nie ma. Nie, on ma jeszcze, jest na koksie jeszcze, fuck.
Shit.
O dobra, już nie jest. Nie, jest! Kurde, ile on tego koksa trzyma? Fuck, shit. Zostałem tylko ja, dwóch moich i dwóch ich.
Shit.
Tylko jednym słowem się boję, że ten mój to tro... Fuck, dwóch na mnie zostało. Dwóch na mnie poszło, dwóch na mnie poszło. Nie mogę sprinta włączyć. Uciekam, uciekam, uciekam. Jestem na szczęście na fire, na fire resistance.
Okej.
Widzę tam moją. Ona się kryje za drzewem. Czy tam on? No więc super mam team.
Ale czy jest w ogóle bez seta i się kryje za drzewem?
Nie, z setem.
A.
Nieulepszonym. I zginęła. Zostałem sam na dwóch. Jeden diaksowy, cały ulepszony, z fire aspectem i koksami. No, no nie mam szans.
Dobra. Dum, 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 dum.
O, jeszcze uciekam! No, a zginąłem. No, jednym słowem, no nie miałem szans.
Dum, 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 dum.
Ej, zamknij się, Przypu.
Okej.
Nie miałem szans, tak więc myślę, że odcinek wam się podobał. No niestety sfailiłem na koniec, jestem trochę bardzo zły w sumie, bo no nie, mój team mi nie pomógł. Nie ma co ukrywać.
No przepraszam, ja padłem.
No, ty też zlamiłeś strasznie. No ale okej.
Pal się.
To by było na tyle, jeżeli wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę, aby wiedzieć, abym wiedział, że podobają wam się materiały z Przypem i w ogóle z The Walls. Tak więc tak, subskrypcja też mile widziana, aby być z moimi materiałami na bieżąco. To by było na tyle, zapraszam na kanał Przypa, macie w opisie. Trzymajcie się, cześć!
Siema.